Witamy, witamy. Dzisiaj grzybki zbieramy.
Hej!
Kolejny wypad do pięknego lasku. Młodniczek, taki typowo
Dzisiaj dla odmiany zbieramy malutkie.
zbieramy takie w sam raz słoiczkowe podgrzybeczki.
Takie słoiczkowe.
Na takie przynajmniej się nastawiamy. Także zaraz zobaczycie pierwsze ujęcia już. O, Ola już znalazła. No kurde, proszę cię.
Robaki tu łażą.
Tobie jest tak zimno? <laughs>
Nie, robaki łażą.
To nie jest robak, to jest żuczek.
Jaki żuczek to jest. Brzydactwa lat.
Piękne,
Zimno mi nie jest, ale...
piękne podgrzybeczki. No jest mega. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć w jednej kupie. Ale tamten to jest mistrzostwo świata. I tutaj chowa się następny. Piękny. Grzybki, grzybki lubią mech. Tutaj jakiś taki powrastał się. O kurde. O kurde. Powiem wam, że brzydko to wygląda. Spróbuję coś tam z niego wyczarować. Tutaj jest następny piękny. Piękny. Caku, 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 caku. Lecimy dalej. Proszę bardzo. Jaki pik. Powoli w koszyczku zakrywamy dno. Tutaj dwa kolejne śliczniaki. Śliczniutkie, zdrowiutkie. Po prostu piękne. I tego słoiczkowego knypeczka. O, widzicie komara? Dziada? Ostatnia kolacja, brachu. Pozdrawiam przy okazji Bogusia z kanału Pan Tata. A tutaj pozdrawiam teściową. <laughs> Ciekawe, czy ogląda. Oj, patrzcie, kolejny śliczniak. Piękny. Piękny podgrzybeczek. Piękny podgrzybeczek, ale tutaj gdzieś widziałem jeszcze mikruska. O, tutaj rośnie.
Idę do Oli, idę do Oli, ale patrzcie, co tutaj. O, stoi tutaj śliczny.
No bo to akurat jest ta ścieżka.
To ta ścieżka? Dobra, już idę do ciebie.
Patrz. <laughs> Patrz, jak tam stoi pod drzewem.
Śliczne. Nie widzę.
Bo idź wprost, wprost, a to drzewo na, na wprost drzewo na twoje. Odwróć się trochę. No to drzewo na wprost.
Tam.
Byczkowy? Za duży?
Proszę bardzo, jaki piękny. To są już te późniejsze. Jak ja to mówię, hełmofony.
Mały cię. Patrz, jakiej odległości ja go widziałam.
No, masz oko. Ola widziała jednego, a są trzy. <laughs> No, piękne. Przepraszam, aktualizacja. Są trzy.
Realizacja
Tutaj jest czwarty. Tutaj jest piąty. Ale się sypią słoiczkowe. Co mówisz dla mamusi? O, tutaj już widziałem po drodze. Co? Dla mamusi?
Nie, tu.
Aha. Tu jest skubaniec.
Patrz, jak się schował.
O cię nie mogę, patrzcie.
Patrz, <laughs> jak się schował.
Patrzcie tu. O, staruszek już.
Ale fajny. Patrz, jaką ma nogę. Masakra. Masz tego do tego? Patrz, jaką to ma nogę grubą. Ty naprawdę nie.
Tam się schował skubaniutki.
No, widzisz, ja jednak mam dobry wzrok jeszcze.
Ale piękny. Kawał, kawał grzyba. Mm.
Daj, ja go wyczyszczę.
Widzę, no tam jest. To jest wysyp. Taki wysyp co roku się nie zdarza. Trzeba zbierać, bo w przyszłym roku będzie lipa.
No w przyszłym roku może nie być. No.
Fajna miejscóweczka, taka wykoszona po środku.
Ale jak się odwrócisz, to jak znajdziesz grzyba, jest tutaj w naszej okolicy.
Po środku młodnika. O, patrz.
<laughs> No, ja dopiero go teraz zauważyłam.
A rzuciłem nóż, żeby wyjąć telefon.
W życiu byś nie ten, nie?
No, skubaniec.
<laughs>
Taki brzydal.
Tamtego też widzę, ale...
Te dziady, jelenie to nie dają nam żyć.
No, strasznie tutaj ich jest.
Tysiące. Piękny, następny. Następny ze ślimakiem. Piękny widok.
Wrzucę. Patrz tam. Tam patrz, tam. Tam patrz.
O kurde, jaka rodzinka.
Nie?
O, jaka piękna. Jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty. No. Ola mówi, że nie interesuje ją deszcz.
Chodź tutaj, bo nie mam gdzie dać. Weszłam w te krzaki i nie wyjmę. O, tam jest następne. No nie, nie wyjmę. Nie ma szans.
A mi w grzywce chodzą robale.
Tam jest ładnie.
Ale, ale.
A tam, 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 tam.
No.
Ja pierdzielę. Cześć?
Mhm.
Te nogi grube.
Jeden, drugi,
A ja jednego urwałam.
trzeci, czwarty, piąty, szósty.
<laughs> Jednego ucięłam. A ja jednego ucięłam.
No i tym oto grzybkiem będziemy się żegnać. Tyle nazbieraliśmy. Myślę, że jest tutaj kilkaset maluszków. Takich w sam raz do słoiczka. Także żegnamy się. Ola mówi papa. <laughs> Pozdrowionka. Trzymajcie się. Hej.